Ohoho. Je, na czerwonym chyba przejechałem. Ojej, ale wpadka. O, jestem hardcorem. No ale jak ma się Dodge'a, to można i na zakrętach chyba. No co jest grane?
Bronek z Cześkiem się poczubił, Czesiu rzeźbione buty zgubił. Odpalaj ta swe motory, zakładaj ta ala skóry. Chowaj się Bronek, chowaj się Józek, bo ścina z nóg lecący pług. Już zajechał motor wielki, czarny tłumik i frędzelki. Motorzysta jest szalony, wystaje mu grzebień misternie rzeźbiony.
Oni nawet nie wiedzą, że mają pierwszeństwo, czy jak? Nie wiedzą.
Zielone. O, kraków na czerwony przejeżdżają, o. No kurde, wele. Ja nie mogę. No już, zaraz kurde na czerwony pojadę. No co za gnidy, jakieś czujniki jeszcze mają. No. Dopóki nikt tu nie będzie skręcał, to... To, to, to tak stał. Na pewno jakieś czujniki są. I co w takiej sytuacji zrobić? Czekać? dziesięć minut na przykład? No, znowu zielona. Albo i dłużej, jak nikt nie będzie skręcał. I powiem, o, jedzie samochód. Zbawienie. Moje zbawienie. I dwa nawet. Może nawet i więcej. Super.
Mój samochód ma osiemnaście kół, żaden inny wóz nie dorówna mu, byle tylko miał szosę równą jak stół. Będzie jechał dalej. Kolorowy napis ma na drzwiach, srebrne ma zderzaki i niebieski ma dach, na czerwonym boku żółty pas i pomyka dalej.